Piotr Gudel, Piotrek, za tobą chyba moim zdaniem najtrudniejszy sprawdzian.
Może najtrudniejszy, może najbardziej doświadczony przeciwnik, powiem tak. Czy trudny był? Nadziewał się na proste ciosy, no... Łatwiej mi z nim się boksowało niż z Rafałem, powiem tak, no... Na więcej mi jakby pozwalał rozwinąć akcję, coś tam e, zaboksować, no wiadomo, stary rutyniarz, wiedział jak sklinczować, gdzie przytrzymać, no ale najważniejsza jest wygrana, no i rozwijanie się mojej kariery.
No właśnie, Krzysiek ma taki boks, że było dużo akcji z obu stron. Trafiliście obaj, często wchodziło też prawy na prawy. Tak naprawdę to była taka walka podwyższonego ryzyka dla was obu. Ty byłeś liczony, powiedz, czy czułeś ciosy Krzyśka?
Nie, po, przy tym raz poczułem w między w walce jakiś tam cios, trafił mnie naprawdę, muszę mu to przyznać, ale wtedy jak byłem liczony, broń Boże, nie trafił mnie żadnym takim ciosem, który mógłbym poczuć i który mógł mnie spró- być, sprowadzić na deski, no niestety, źle stałem na nogach, no to jest boks, no niestety, no, no było, już tego nie cofnę.
Wynik był bardzo taki bliski remisu. Powiedz, wydawało ci się, że wygrasz wyżej?
Tak, bardzo byłem zdziwiony wynikiem. Może te liczenie troszeczkę zmieniło pogląd sędziów na spojrzenie na tą walkę, ale czułem się pewny tej wygranej. Czułem, jak te nawet lewe proste, każdy wchodziły, nadziewał się na lewy prosty. Bił chaotycznie trochę po gardzie, dużo na gardy przyjmowałem, jak każdy, kto sobie obejrzy powtórkę w spowolnionym tym tempie, bo zawsze na świeżo nie można tego wyłapać, będzie widział, że większość, większość tych ciosów było bite na gardę, nie?
Mówisz, że lepiej ci się boksowało z Krzyśkiem niż z Rafałem, ale kogo cenisz sobie wyżej, Krzyśka czy Rafała?
Kurde, kogo sobie cenię wyżej? Jednego i drugiego znam, no Rafała trochę może lepiej znam, może bardziej sobie ceniłbym Rafała, ale no osiągnie, za osiągnięcie w boksie, a zawodowym wiadomo, w rekord ma większy e, Krzysiu Rogowski, no ale czy ja wiem, myślę, że są na tym samym poziomie, nie będę tu kogoś wyróżniał.
Czyli jak rozumiem, było kilka niemiłych słów, teraz idzie to w niepamięć i wszystko jest w porządku.
Było niemiłych słów parę i udowodniłem, że to ja jestem lepszy i wygrałem ten pojedynek, udowodniłem to w ringu wszystkim.
Piotrek, jakie teraz masz plany? Na pewno odpoczynek, a co potem?
Co potem? Wracamy na salę, zasuwamy i to już wszystko jest w rękach mojego promotora. Zobaczymy, co Tomek Babiloński mi będzie miał. No wiadomo, wiele zależy na samym początku kariery, weryfikacja w Polsce w mojej wadze. Przyszedłem pozytywnie tą weryfikację i myślę, że Tomek będzie mi teraz organizował coraz lepsze walki, będzie otworzy oczy i będzie wiedział, że ma bardzo dobrego zawodnika.
A ile, a ile jeszcze walk chciałbyś w tym roku stoczyć?
Jak najwięcej. Myślę, że co najmniej chcę w pięciu walkach w roku się zamykać, także myślę, że tyle. Jeszcze z cztery walki stoczyć w tym roku. Byłoby fajnie.
Okej, gratulacje, dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.